Siedem powodów, dlaczego ciągle jesteś głodna. Numer jeden. Za mało białka i za mało błonnika w diecie. Białko to najbardziej sycący makroskładnik. Jego trawienie i metabolizm trwa najdłużej. Badania z dwa tysiące dziewiątego roku pokazują, że zwiększenie podaży białka do około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent dziennej energii może zmniejszać łaknienie i ilość zjadanych przekąsek nawet o sześćdziesiąt procent. Źródło białka nie ma wpływu na sytość, zarówno roślinne i zwierzęce działa tak samo. Jako wartość w gramach na kilogram masy ciała ustalono jeden przecinek sześć grama na kilogram masy ciała jako punkt najwyższej sytości uzyskanej z podaży białka. Więcej białka już nie zapewni sytości. Błonnik z kolei spowalnia opróżnianie żołądka i stabilizuje poziom cukru we krwi. To sprawia, że nie masz gwałtownych spadków energii i napadów głodu. Pozytywny wpływ wykazuje spożycie jednorazowej porcji dziesięciu gramów na posiłek lub trzydziestu gramów błonnika dziennie. Najlepszy efekt wykazują pektyny, guma guar oraz psyllium. Co robić? Do każdego posiłku dorzucaj źródło białka: jajka, tofu, jogurt grecki, skyr naturalny, ryby, soczewicę, ciecierzycę czy chude mięso oraz błonnik, warzywa, owoce ze skórką, płatki owsiane, siemię lniane czy pełne ziarna.
Głód to bardzo złożony proces, który wymaga dogłębnej analizy. Jeśli chcesz wiedzieć więcej szczegółów, zerknij na kanał Zdrowy Impuls, gdzie pojawił się najnowszy filmik na ten temat.